Tak się kończy właśnie. <laughs> Rzucanie patelniami. A dobra, zeszli ze wszystkich stron zeszli. Jeden leży tutaj koło tych schodków. Po prawej stronie tam będzie patrzeć właśnie. Pyziu. O, ładnie. Bardzo ładnie.
No i chciałam właśnie.
Masz go.
Rzeczywiście ten karabinek to ścierwo.
Pakowałem 5 headów, a on dalej strzelał. Pyziu, cała nadzieja białych w tobie. <laughs> No proszę. No i jedziesz, ratuj ojca. <laughs>